Witam wszystkich serdecznie w środowym odcinku, który przejdzie do historii. Dlaczego przejdzie do historii? Z dwóch względów. Po pierwsze, robimy dzisiaj terrarium dla Redżiny. Doczekaliśmy się, ja od pół roku gdzieś wam zapowiadałem, że to terrarium powiększę. No i w końcu, w dniu dzisiejszym Reggie dostanie nowe terrarium. Jak wiecie, ona siedzi sobie w tej części i stwierdziłem, że nie będziemy robić całkiem nowego, większego terrarium, tylko dorobimy identyczny moduł w tym regale obok. I na tym będziemy się dzisiaj skupiać. Natomiast druga kwestia, dla której ten film przejdzie do historii, jest taka, że dziś tu na hodowli odwiedzi mnie Terra Gadzior. Jak wiecie, Gadzior to jest osoba, która tworzy najpiękniejsze tła strukturalne, jakie widziałem w terrariach jak dotychczas. W związku z tym stwierdziłem, że w zasadzie jeśli ja mam zrobić to terrarium gorzej, a jest profesjonalista, który również jest z Krakowa, który zrobi mi to lepiej, no to w zasadzie czemu by go nie poprosić o pomoc. I tak właśnie w zasadzie to już powinien teraz dzwonić domofonem, bo jest 10:05, a my się umówiliśmy na 10:00. O, skubany, chyba mnie wyczuł. No to dobra, w takim razie idziemy się przywitać. Przy okazji zobaczcie trochę backstage'u mojego mieszkania. Na przykład tu są naczynia, które miałem umyć rano. No witam, panie kolego.
Siema Zając, siema widzowie.
Widzę, że tutaj przyniosłeś trochę tobołów. Jak rozumiem, to właśnie z nich powstanie najlepsze w historii terrarium dla Redżiny?
Dokładnie tak.
No, to wbijaj i lecimy do roboty. A Alpinka? Alpinka też chce robić terrarium, to robimy w trójkę. Słuchajcie, plan jest taki, że muszę opróżnić cały ten regał, no i jakoś trzeba rozkminić, żeby połączyć jedno z drugim. No więc słuchajcie, tak naprawdę dzisiaj będziemy potrzebowali dwie płyty. Jedną, którą tutaj już Kuba zaczyna kleić. Tak zdecydowałem, bo już mam fajnie przyklejone LEDy tutaj i stwierdziłem, że zostawiamy w takim razie tego paździerza i nakleimy na niego OSB. Druga płyta będzie szła na ścianę, tylko będziemy musieli w niej wywiercić dwie dziurki. No, bo tu są właśnie dziurki montażowe.
Teraz będziemy demontować dolną listwę oraz boczną ściankę starego terrarium, tak żeby zrobić przejście do nowej części terrarium. To teraz już wyciągamy boczek. I cyk. I mamy to.
Dzień dobry.
Teraz dosuniemy sobie ten regał do ściany i do regału obok. Skręćmy te dwa regały ze sobą i bierzmy się dalej do pracy. No to wkładamy lewy bok terrarium. Będziemy go montować. Teraz zabezpieczymy podłogę lakierem szybko schnącym, oczywiście ekologicznym.
Po to, żeby kupa, która przesiąknie przez trociny, nie wsiąkła nam w deskę. No dobra, słuchajcie, oficjalnie terrarium Redżiny przestaje istnieć. Jak widzimy, tu zaczyna coś fajnego powstawać, ale ja nic nie mówię, bo to nie ja robię.
Jedziemy z pianą.
No i wkleimy sobie pierwszy element nowego terrarium.
No pięknie. To ważna chwila dla nas wszystkich.
Wstępnie kształt jamy mamy już uformowany. Tutaj będzie mata grzewcza, także będzie strefa ciepła. Teraz przejdziemy do drugiej części. Tutaj zamontujemy taką półkę, która też zrobi nam jaskinię w części chłodniejszej. Nałożymy sobie tutaj pianę oraz chwycimy ją jeszcze wkrętami do pleców. Teraz dołożymy piany, żeby wszystko się dobrze trzymało. Generalnie zaprawa, której używam do pokrycia całego tego terrarium, jest dosyć mocna, także nie obawiam się, że będzie tutaj się coś odklejało. Podoklejamy sobie kawałki styropianu, które przygotowałem już wcześniej, tak żeby w miarę wyglądało to jak skały. Na dole teraz coś od góry. Zawsze można jeszcze coś dokleić, zmodernizować troszkę ten kształt. Takie troszkę budowanie jak z klocków. A tego widziałbym w tym miejscu.
Wstępne formowanie ścianki jest za nami, a raczej za gadziorem, bo ja to sobie tylko stoję i obczajam, co tu powstaje. Teraz powstają ledziki. Dobra, słuchajcie, minęły 2 doby, odkąd nam ta ścianka schnie, no i przyznaję, że wyschła doszczętnie i całkowicie, a w związku z tym Gadzior nam teraz powie, co my będziemy robić dalej.
Dalej zamontujemy LEDy w miejsca, w które podciągnąłem sobie przedtem kabel. Tu mamy jeden, drugi i trzeci. Chociaż nie, najpierw pokażę Wam coś innego. Tutaj mamy czaszkę.
What?
Zrobiłem taką czaszkę w swojej pracowni. Wygląda dosyć naturalnie. Sami zobaczcie, coś takiego.
Co? Ty ją zrobiłeś?
Dokładnie tak.
No żartujesz, pokaż, daj mi dotknąć.
O, synu! Nie no, jest mocna, stary, przyznaję.
Wygląda jak starożytna.
Stary, wygląda jak prawdziwa, bez jaj. Patrzcie się. Co? I sprzedajesz takie czaszki jak coś? Masz je na sklepie?
Tak, tak. Mam taką i o rozmiar większą.
Nie no, stary, szaleństwo. Montuj to.
Tutaj montujemy w te miejsca.
Masz. <laughs>
Będzie to wyglądać naprawdę mocno.
No ziomy, mamy czaszeczki wstępnie uformowane, raczej umieszczone wstępnie. Ja, ale genialne miejsce tu na nią znalazłeś, stary. No po prostu jest szaleństwo. Szlifuj dalej, pan. No powiem ci, stary, że w takim terrarium to jakiś potwornie wielki harem gekonów lamparcich też by siadł, nie?
Jak najbardziej. Robisz więcej jaskiń i super by miały.
Ale by miały. Dokładnie, więcej jaskiń dla lampartów. No i dajcie spokój. To jest najdłuższe terrarium, jakie miałem w życiu. Najlepiej. Jeszcze mi je robią.
W tym momencie pierwszy etap malowania mam już za sobą. Jest wymalowana cała powierzchnia ścianki. Za chwilę zabiorę się za cieniowanie. Pozwoli mi to wyciągnąć trochę głębi z tej ścianki. No mam nadzieję, że uda się uzyskać kolor naturalnych skał. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Właśnie skończyłem malować. Myślę, że wyszło dosyć ciekawie. Teraz zajmę się detailingiem. Wystroimy troszkę to terrarium w jakieś elementy oraz nasypiemy podłoże.
Kochani, oficjalnie terrarium dla Redżiny jest skończone. Szczerze mówiąc, to zapiera mi dech, bo ciężko jest tutaj ogarnąć, co się dzieje. Patrzcie, mamy takie smaczki, jak na przykład starożytne rysunki w jamie. Czajcie to? Teraz potrzebujemy jeszcze wywiercić wentylację, po 4 tutaj i 4 tutaj. No niestety cyrkulacja powietrza nie będzie taka, jak powinna być, bo nie możemy tam wywiercić wentylacji, bo tutaj jest jeszcze jedna półka, no nie? Więc stwierdziliśmy, że robimy tak samo po prostu jak jest tu. Pyton miał dobrze, nie udusił się przez te kółka wentylacyjne, więc powinien być sztynksik.
Okej, wentylacja wywiercona. W takim razie prezentuję Wam finalny produkt, ale się jaram. Patrzcie, mamy świetną jaskinię z czerwonym podświetleniem i to będzie jaskinia zimna. Tam mamy jaskinię, która ma zatopioną tutaj pod spodem matę grzewczą, więc obstawiam, że to właśnie w tym miejscu pyton będzie sobie odpoczywał po jedzeniu. Zwróćcie też uwagę, jak fajnie Gadzior wymyślił, że tutaj jest, tam jest dziura, tylko jej nie widać, ale jest, czekajcie. Czy przejdzie mi w ogóle palec przez tą dziurę? Przeszedł, widzicie? I właśnie dzięki temu palcowi, a raczej dzięki tej dziurze, mamy takie cudowne, subtelne podświetlenie tutaj. I jakby tego było mało, patrzcie, tam dalej też są jakieś prehistoryczne rysunki. Ach, ten gadzior, niech go. Tu oczywiście piecząteczka, to już widzieliśmy. No i co? Czachy? Czachy robią na mnie piorunujące wrażenie. Ale myślę, że nie tylko na mnie, co nie? Super. Korzeń w ogóle też wieńczy całe to terrarium. Zobaczcie, normalnie jakby został posadzony kiedyś na wymiar. Fantastycznie. Wszystko jest zrobione w takim iście pustynnym i suchym biotopie, no bo jak wiemy, pytony regiusy są z Afryki, z tych części bardziej suchych. To mi się też podoba, zobaczcie. Strasznie fajnie to wygląda. Kawałek tuby korkowej i takie trawki wciśnięte. No cóż ja mogę wam jeszcze powiedzieć? Tyle miejsca będzie tutaj miał wąż. W ogóle też bardzo mi się podoba ta część. Zobaczcie, no jest przepięknie tutaj. Normalnie wow. Nigdy nie widziałem czegoś aż tak pięknego, no po prostu. I jeszcze dla dociekliwych. Mimo że regały wyglądają identycznie, to są one różne. Ja myślałem, jak je kupowałem naraz, że kupuję dwa takie same, a potem się okazało, że najwyraźniej jeden kupiłem jako stary model, a drugi już był jakimś tam nowszym modelem z troszkę zmienionymi wymiarami. No i jak widzicie, tutaj jest trochę inaczej. Tutaj Gadzior świetnie wmontował tę prowadnicę. Tu jest. Fajnie to zrobił. Natomiast tutaj zostało, no, tak jak widzicie, jakby po staremu, mój system, no nie? No, więc tak to wygląda. Jestem mega szczęśliwy, także dzięki Ci, Gadzior, jeszcze raz. No i cóż mogę dodać? Pamiętajcie o tym, że kontakt do Gadziora zostawiam pod filmem. Jakby ktoś chciał z Was takie terrarium, albo inne, albo jeszcze totalnie inne, to wiecie, do kogo pisać. Ja ze swojej strony mogę dodać tylko, że pracę oceniam na 10 na 10. Jest turbo, po prostu jest turbo. I dodatkowo słuchajcie, jeszcze sytuacja wygląda tak, że Gadzior również dojeżdża do klientów mniej więcej tak, jak właśnie dojechał do mnie w tym odcinku, czyli ktoś z Was ma jakąś przestrzeń do wykorzystania w domu, pisze do Gadziora, umawiacie się, on dojeżdża i robi. Tak sytuacja wygląda. I słuchajcie, teraz tak, najfajniej byłoby tutaj wsadzić Regiusa i zobaczyć, co on w ogóle myśli na ten temat, tylko że przechodzimy do dość dużego <laughs> problemu. Mianowicie Regius mi uciekł. No bo Regius był tutaj, w tym terrarium, do którego zgubiłem kluczyk i niestety otworzył sobie skubany to terraryjko. No i mam problem, bo totalnie nie mam pojęcia, gdzie jest. Szukam go drugi dzień, jeszcze go nie ma. Wiem, że się znajdzie, bo to, jak wiecie, nie pierwsza ucieczka Regiusa z terrarium u mnie na hodowli. Natomiast jestem wkurzony, bo niestety, ale w tym filmie nie zobaczymy reakcji węża na nowe terrarium.
Także będę musiał nakręcić nowy film, jak go znajduję i wtedy też go opublikuję, jak wkładamy tutaj węża, on sobie łazi, patrzy i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle. Jeśli film Wam się podobał i terrarium Wam się również podoba, to zostawcie proszę łapkę w górę dla mnie i dla Gadziora. Tymczasem ja się z Wami żegnam, ale słuchajcie, chcę Wam powiedzieć, że wchodzimy w okres, w którym postaram się robić 3 filmy w tygodniu. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także póki co nie mówię Wam do zobaczenia w sobotę, bo jest szansa, że na przykład wyjdzie film w piątek albo w czwartek. Czas pokaże. Tymczasem trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Hej!